Taka Ameryka.
Kolejny odcinek programu Królowie Żyta już w sobotę, a w nim czy pan Roman Wielkopolski wykupi grunty Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa?
Ale to historia jest, Stasiu, no to jest ta polska słynna Ibiza z Korzęcin.
Czy prowadząc warsztat mechaniczny uczniowie mają obowiązek odbywać lekcje edukacji zdrowotnej?
To oni takiego luja będą, że jak on się ma ruch, jak mu, do łóżka mu wskoczyć?
Zobaczcie, jak wygląda i co robi stróż firmy, której prezesów nie ma aktualnie na miejscu.
Dzisiaj jestem tu paniczkiem, szefów nie ma.
Sprzedajemy!
Pan Roman Wielkopolski rozpoczyna wizytację polskich gospodarstw. Do zobaczenia.
I zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Królowie Żyta.